Dzień dobry Państwu. W programie Kultura na celowniku witam Państwa Teresa Madej. Dziś gościem programu jest pan Janusz Nowosad, dyrektor Zamojskiego Domu Kultury, organizator 37. Zamojskiego Lata Teatralnego. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Nieodmiennie od 37 lat czerwiec w Zamościu kojarzy nam się z Zamojskim Latem Teatralnym. Tym razem organizatorzy rozplanowali swoje imprezy aż na okres 3 tygodni, czyli 2 tygodnie czerwca, tydzień lipca. Skąd taki zamysł?
Po każdym lecie teatralnym próbujemy się wsłuchiwać w opinię widzów i doszliśmy do wniosku, i takie też były sugestie, żeby wydłużyć właśnie te lato teatralne o ten tydzień, szczególnie ten tydzień typowo wakacyjny, bo wtedy napływa do Zamościa spora liczba turystów i mają oni możliwość zobaczenia Zamojskiego Lata Teatralnego, ale też i dla Zamościan, bo średnio każdy z nas udaje się na tydzień albo na 2 tygodnie urlopu, a tu jest 3 tygodnie, więc zawsze ten jeden tydzień zostaje jednak na uczestniczenie w Zamojskim Lecie Teatralnym i na to liczymy.
Tak, no ale właśnie Zamojskie Lato Teatralne to również pan Jan Machulski, on zawsze jest w pamięci organizatorów i oczywiście widzów. Nie był patronem, natomiast był inicjatorem i dobrym duchem jest nadal tego przedsięwzięcia teatralnego. Przypomnijmy jego rolę.
Rzeczywiście, dobrze powiedziałaś, dobrym duchem, bo mamy nadzieję, że cały czas tam z nieba spogląda na nas i kibicuje nam w kolejnych edycjach Zamojskiego Lata Teatralnego. Myślę, że nikt nie przypuszczał, kiedy 37 lat temu pan Jan pojawił się tutaj z Teatrem Ochoty i właściwie z wydarzeniami teatralnymi, nie w sensie stricte teatrem, ze spektaklami teatralnymi. Nikt nie przypuszczał, że przerodzi się to w taką olbrzymią tradycję, bo to już przecież 37 lat. Moim zdaniem panu Janowi, honorowemu obywatelowi miasta Zamościa, obywatelowi Alei Sław, powinniśmy być wdzięczni. Wydaje mi się, że po prostu zbudował w Zamościu teatr. W mieście, gdzie nie ma teatru zawodowego, zbudował w Zamościu teatr. I to teatr ogromny, bo policzyłem, do dzisiaj w ramach Zamojskiego Lata Teatralnego odbyło się 377 spektakli, więc to jest teatr ogromny.
I sporo na pewno w tych premier, albo same premiery.
Dokładnie.
Tak, rola niezaprzeczalnie piękna i myślę, że tak już pozostanie. Natomiast są kolejni patroni honorowi. Właśnie, przyjęli zaproszenie Państwa organizatorów Beata Ściepakówna i Jan Englert. I to już po raz drugi, a w tym roku no, gratką będzie na pewno ich również udział w spektaklu Przygoda.
Niewątpliwie tak. 18 czerwca w Zamojskim Domu Kultury dwukrotnie o godzinie 17 i 19 przygoda Teatru Polonii w reżyserii Krystyny Jandy z udziałem oczywiście profesora Jana Englerta i jego żony Beaty Ścibakównej. Wydaje mi się, że zostaniemy już razem na dalsze edycje, na kolejne edycje Zamojskiego Lata Teatralnego.
Na kolejne edycje.
Zasługa tutaj przede wszystkim oczywiście pani Beaty, zamościanki, aktorki, pięknej kobiety i myślę, że to spowodowało, że pan Jan Englert zdecydował się na nie potrafił odmówić swojej, tak jest, dokładnie, dokładnie tak i tak jak mówię, wygląda na to, że będziemy już dalej współpracować.
Czy nie potrafił odmówić swojej pięknej małżonce zamościance? Każdego roku też zaszczycą nas nie tylko patronatem honorowym, ale również udziałem, wydarzeniem, spektaklem.
Ale myślę, że i wydarzeniami, tak, wydarzeniami teatralnymi.
Tak, no bo ja myślę, że to chyba lepiej sobie też nie można by było wymarzyć. Znakomite dwa nazwiska. Ale zanim też pojawią się właśnie pani Beata Ścibakówna, pan Jan Englert, podczas tego lata teatralnego zapowiada się więcej gwiazd, nawet nazywają go niektórzy już gwiazdorskim, nie wiem, może to i dobrze, dobrze służy sprawie, ale zanim pojawi się właśnie ta przygoda na scenie Zamojskiego Domu Kultury, zgodnie z tradycją już od 1985 roku, Zamojskie Lato, tą 37. edycję, zainauguruje spektakl teatru, który w ubiegłym roku za swój znów spektakl, za swoje przedstawienie zdobył nagrodę publiczności Buławę Hetmańską.
Tak, 17 czerwca na Rynku Wielkim Teatr Strefa Ciszy z Poznania otworzy 37. Zamojskie Lato Teatralne. Zamojskie Lato Teatralne nie jest przeglądem konkursowym, jest festiwalem niekonkursowym. Właściwie jedyną taką rywalizacją jest plebiscyt widzów i to oni decydują, komu przyznać buławę hetmańską, czyli wybierają najlepszy spektakl danej edycji i ten teatr otwiera oczywiście następną edycję. Myślę, że jest to dobry pomysł, bo po części daje też możliwość widzom jakby tworzenia programu, tak? Bo decydują, że ten teatr pojawia się oczywiście już z innym spektaklem, pojawia się na kolejnej edycji Zamojskiego Lata Teatralnego.
Tak, a myślę, że tak, że również podsłuchałam. Czasem taki teatr przygotowuje specjalnie nową sztukę i premiera czy prapremiera odbywa się właśnie tu na deskach Zamojskiego Lata Teatralnego.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Widzowie są też, myślę, że ciekawi, jakim kryterium kierowaliście się Państwo, pan dyrektor i pani Grażyna Kawala, instruktor do spraw teatru w Zamojskim Domu Kultury, dobierając właśnie teatry, spektakle na ten właśnie sezon. I pytanie, czy jest Szekspir i czy jest plener?
To może na to pierwsze pytanie. Oczywiście program 37. Zamojskiego Lata Teatralnego to w dużej mierze dzieło pani Grażyny Kawali, tak jak wspomniałaś, kierownika programowego Zamojskiego Lata Czym kierowaliśmy się? Wydaje mi się, że po prostu przede wszystkim jakością, różnorodnością, by każdy mógł coś dla siebie znaleźć, ale też i jakością, profesjonalizmem i wartościami artystycznymi, które dany teatr ze sobą przynosi, bo to jest chyba najważniejsze. Będzie to też takie wędrujące Zamojskie Lato Teatralne, bo to też już jest tradycją, ale też i powrót do takiego pomysłu, który był już kontynuowany w latach poprzednich, do trójkąta teatralnego. Mamy w tym roku przecież teatry z Rosji, Ukrainy i Polski. Ale generalnie to jest to oczywiście poziom artystyczny tych wydarzeń, jakby wyznacznikiem, kogo tutaj zapraszamy. Czy będzie Szekspir? Myślę, że będzie. Też tak jak pan Jan z nieba nam patronuje, tak myślę, że i Szekspir tak nam patronuje. Może dosłownie nie ma teatru ze sztuką szekspirowską, ale teatr to przecież Szekspir. Plener oczywiście tak. Właściwie 99,9 wydarzeń Zamojskiego Lata Teatralnego dzieje się w plenerze. Na osiedlach zamojskich, w kazamatach, w zespole staromiejskim. W tym roku po raz pierwszy w sali Zamojskiej sali, w sali Zamojskiego Ratusza Consulatus. Także plener zdecydowanie tak. Poza tym spektaklem, o którym już rozmawialiśmy, który odbędzie się w Zamojskim Domu Kultury.
Mhm. Otóż mamy więc nie tylko te znakomite teatry zawodowe, no i świetne nazwiska sceny polskiej, ale także są imprezy towarzyszące. To też już jakby wpisane jest w scenariusz, tym bardziej wydłużonego Zamojskiego Lata Teatralnego, czyli kilkanaście amatorskich zespołów teatralnych. Czy zadaniem, czy zamysłem też, także organizatorów było wzbogacić tę ofertę, czy także dać szansę zaprezentowania się młodym właśnie aktorom, a także tutaj pewnie zagrały rolę również koszty przedsięwzięcia całego.
Może to ostatnio to aż nie tak, ale zdecydowanie oczywiście trzeba dać młodym ludziom szansę. Trzeba pokazać też to, co w Zamościu jest dobre poza okresem Zamojskiego Lata Teatralnego. Więc te pięć spektakli młodych ludzi to jest, myślę, doskonała rzecz też również do zobaczenia. Czy jeżeli chodzi o te kwestie finansowe, to udało nam się zamknąć budżet Zamojskiego Lata Teatralnego. Główna ta dotacja 100-tysięczna miasta Zamość. Udało nam się przekonać naszych sponsorów znamienitych, których tutaj możecie Państwo zobaczyć i prawie dołożyli drugie tyle. Natomiast na pewno nie oszczędzamy na teatrach amatorskich. Traktujemy je z równą atencją jak teatry zawodowe i obsługujemy równie profesjonalnie.
Mhm, czyli także finansowo.
Także finansowo.
No tak, ale zmierzam do tego, żeby tutaj powiedzieć i widzom oczywiście zapytać o to, jednak wystąpiła pewna konieczność, bo chyba w tym bilansie, żeby on się spiął, Znalazły się jednak bilety, które wprowadziliście na przynajmniej część spektakli tego sezonu. Zresztą to już zdarzało się i w poprzednich edycjach.
No rzeczywiście, no bilet chyba jest dzisiaj już taką naturalną sprawą. No, ja muszę powiedzieć, że zrobiliśmy naprawdę duży ukłon w stronę budżetów rodzinnych i tego kryzysu, o którym tak się tutaj dużo mówi. Te bilety to są ceny, no, powiedziałbym, naprawdę bardzo niskie, bo najtańszy bilet 10 zł, najdroższy 20, pod warunkiem, że ktoś to kupi w tak zwanej przedsprzedaży, a nie w dniu spektaklu. Więc myślę, że nie są to ceny zaporowe, ale chodzi nam też i o to i chodziło. Podjąłem takie ryzyko, ustalając ceny tych biletów. Karnety przecież po 50 zł karnet, 50 zł kosztuje karnet na wszystkie wydarzenia Zamojskiego Lata Teatralnego. Chodzi nam po prostu o to, by dać możliwość jak najszerszej grupie zamościan, turystów uczestniczenia w tym wydarzeniu.
No tak, ale też pewnie chodzi o to, żeby jednak nie patrzyli na tą właśnie też cenę, tylko zasiedli na tych krzesełkach, a nie za barierkami, prawda, ogrodzonego teatru, bo pewnie wtedy aktorzy też nie najlepiej mogą, że nawet czują się w takiej, prawda, na takiej scenie.
Dokładnie tak.
Chociaż załóżmy obleganej, ale może nie do końca w tym momencie, kiedy występują puste krzesełka.
Tak, we właściwym miejscu oblegany.
Tak, w tę edycję 37. Zamojskiego Lata Teatralnego wpisuje się jeszcze jedno przedsięwzięcie, które towarzyszy, a będzie to uroczystość w Alei Sław z udziałem pana Stefana Schmidta. Pan Schmidt swoją fundacją, ze swoją sceną polną także ma gratkę dla prawda, widzów, dla zamościan, dla gości. Może przybliżmy również jakby tę współpracę, która nawiązała się między Zamojskim Domem Kultury a Polską Grupą Energetyczną.
Rzeczywiście będzie to jedno z ważniejszych wydarzeń. Pan Stefan Schmidt w Zamojskiej Alei Sław, aktor, doskonale aktor, reżyser, malarz, więc idealnie wpisuje się w Zamojskie Lato Teatralne. Sponsorem jest Polska Grupa Energetyczna S.A., jakby wykonawcą jej oddział w Zamościu. Także zapraszamy 6 lipca o godzinie 16 na Zamojską Aleję Sław. Będzie bryczka, oczywiście będzie pan Stefan z małżonką, będzie bryczka, będzie kapela, będzie orkiestra, a później wieczorem będzie spektakl, który wyreżyserował pan Stefan Schmidt, Requiem dla gospodyni Wiesława Myśliwskiego. Także będzie się działo tego 6 lipca.
No i myślę, że to tak w końcówce całej edycji będzie to też fajne po prostu spięcie tej całości tegoż właśnie lata teatralnego.
Niewątpliwie tak.
Myślę, że udanego, również pod względem pogody, bo myślę, że zamówili ją również organizatorzy.
No oby, oby.
Bardzo dziękuję
Dziękuję również. Ja chciałbym serdecznie zaprosić Państwa na tą zamojską ucztę teatralną.
za rozmowę.
To jest 8 teatrów zawodowych, 10 spektakli tych teatrów zawodowych, 3 tygodnie naprawdę bardzo fajnych i dostępnych, tanich, atrakcyjnych, profesjonalnych wydarzeń. Serdecznie zapraszamy.
Nie trzeba kupować biletu do Lublina czy Warszawy, ani nawet Krakowa czy Rzeszowa.
Dokładnie.
Wystarczy przyjść na Zamojskie Lato Teatralne.
Zamojskie Lato Teatralne.
Dziękuję Państwu za uwagę. Dziś gościem programu Kultura na Celowniku był pan Janusz Nowosad, dyrektor Zamojskiego Domu Kultury. I zapraszamy na Zamojskie Lato Teatralne. Do widzenia.
Dziękuję.